Witam, z tej strony Kondziu. Oto będzie mój pierwszy film na kanale YouTube. Zaczynam, dziś będę robić filmy. Najpierw zacznę z C S A, potem zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. No i witam was widzów na moim pierwszym filmiku na C S A. No. Potem zobaczymy, z czego będą filmy. Jak to wszystko się rozporządzi, będą inne film, gry na pewno. Filmy myślę, że co tydzień będą regularnie, no wiadomo, no, wrzucane. To paręnaście minut, no możecie pisać, jakie gry chcecie widzieć, co mam poprawić w swoich filmach. I w późniejszym czasie na pewno będą jakieś giveawaye. Czy to Paysafe Card, czy coś innego, jakieś nagrody, nie wiem, skiny, tam fałdolce, może Fortnite'a też mogę zacząć streamować, na, znaczy robić filmy w późniejszym czasie. Streamy na pewno wejdą też co tydzień. Na razie, no w późniejszym czasie możliwe, że co drugi dzień, zobaczymy, jak to będzie. A na razie mam zamiar zacząć robić filmy z C S A dużo, z rankedów takich. Takich tych, możecie pisać, jakie macie pomysły, to mogę coś zawsze nagrać. I piszcie jakieś rzeczy, co mogę poprawić w swoich stream, w wideach i w ogóle, żeby być lepszym youtuberem. No i granie oczywiście też poprawić. <laughs> Dobra, zaczynamy grać, a za chwilę zagramy turnieja. Na razie się uczę wszystkiego nagrywać, więc znowu bez przesady. Uff, uf, to gramy tylko to i turniejek jakiś wpadnie. No, mam słabą rangę, więc znowu bez przesady. Ale wolę wybrałem na początek C S jako powitanie i wszystko. Nie wiem, czy nie idzie mikrofon za cicho. W późniejszym drugim filmie najwyżej coś poprawia. No i uwidzimy. Sprzęt mam dobry. Będzie w opisie. Wszystko. Donacje możecie też zrobić. Link będzie w opisie. No i zachęcam was no, do pozostawienia komentarzy, zostawienia lajka, suba w górę. No bo chcę się szybko rozwinąć. A w późniejszym czasie będzie więcej, szybciej będą filmy. Wrzucane będą live'y co weekend. Takie gierki będziecie chcieli.
I będzie lepiej, no. Wiadomo. Każdy od czegoś zaczyna. Dobra, z noża weźmiemy gościa. Ajajaj. Tak blisko jak ja. Tyry, tyry, ty, ty. Blisko było, widzowie. Było, znowu mnie zabił. No, nieźle. Jednak jestem kiepski w tą grę. No i wiadomo, później czasik jakieś te case'y, otwieranie będzie, różne rzeczy. Będą filmy i w ogóle. Jak coś, to piszcie w komentarzach, to nagramy coś fajnego. Nie wierzę, ale w tą grę lamię. Chyba, chyba się skończy C S. No dobra. Ale jestem dobry. Jak król Julian normalnie. O kurde, a mi się skończyło, nie. No i wziął mnie z noża. To teraz my go weźmiemy. Się uda. O fuck. O nie, o nie, o nie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawać, dawać, czamo. Nie, uciekł skubany. Patrzcie, nawet trafić nie mogę. Stojący posąg. Dawać z noża, jeb. Dało się i zero ammo. Reload. I jadę, jadymy dalej. Aha. Okej, nieźle. Nie jest tak źle jeszcze. Zobaczymy, co to będzie. Wszystko będzie w opisie jakby co. Nie wierzę, ale zeza mam. O, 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 o. No i game over. To by miał jakiś C S G O. A ten chciał z noża, niezły. Kubany. Kubany, bo mądry gościu. Aha, zabiłem ci gościu. Killa mamy, yeah. Jej, jej, jej. No nie, dwóch musi, musiałby drugi dojść, przyjaciel. Koleżki. No i znowu on. Koleżka mnie zabija. No i znowu koleżka. Nie wierzę, jestem kiepski w grę. O, i z noża, ciach. Aha, gościu. Wbiliśmy się do tabeli.
Dobra, już po nim. Idziemy po jakiegoś fraga. Patrz, jak wsiada. Aj, do dwóch, trzy. No i nie siadło. Jestem kiepski. Tak blisko było. Nie, znowu koleżka. Ale mam zeza. Nie wierzę w tą grę. O, może Negevem zagramy. Nic do stracenia nie mamy. Ojeju, od razu head. Headzik. Patrzcie, wziąłem tylko Negefa, od razu wchodzi. No i jednak nie. Zostańmy przy M C lepiej. Albo dobra, dawać Rush B guys. Ze wszystkich stron biorą głuptaki. O, tego co z noża weźmiemy. Jednak nie. <laughs> Jednak się nie weźmie. Dobra, idziemy jeszcze po jednego, jak się uda. A może... A, jednak drugi już nie wsiadł. Który byłem hu hu hu, kiepsko. Idziemy grać rankeda. No niestety rangę jaką rangę mam, no. Co ja powiem więcej. Bywało lepiej, no ale się spadło. Chyba wbić będzie. Znajomych możecie sobie zobaczyć.